Innowacje dla Organizacji Narodów Zjednoczonych są absolutnie niezbędne do tego, żebyśmy wygrali walkę o klimat, czyli żebyśmy powstrzymali zmianę klimatu. No, to się dzieje na bardzo wielu polach. Jednym z takich najważniejszych przestrzeni to jest oczywiście transformacja energetyczna. Tutaj chociażby mamy rozwiązania w oparciu o czwartą generację reaktorów jądrowych, też małe reaktory modułowe. Jeżeli przechodzimy do wyzwania związanego z żywnością i tym, ile pól uprawnych jesteśmy w stanie uwolnić poprzez rezygnację z jedzenia mięsa, no to podeszliśmy do sprawy pragmatycznie. Raczej chodzi o to, żeby zastąpić hodowlę masową sztucznym mięsem, które będzie można pozyskiwać. Już się to dzieje w laboratoriach. To jest kolejna innowacja, na którą warto zwrócić uwagę. Wreszcie rozwiązania peroskwitowe i magazyny energii oraz te wszystkie rozwiązania, które pozwalają odzyskiwać energię ze sztucznego światła, czyli w oparciu o luksy. To już jest słynny wynalazek Olgi Malinkiewicz, chociażby tutaj warto wymienić. Idąc dalej, automatyzacja i robotyzacja w tle egzoszkielety, czyli wszystkie te elementy, które dla pokolenia już starszych osób powyżej 65 roku życia, które będą też w przyszłości w tą przestrzeń wieku wchodzić, dla państw oczywiście rozwiniętych jest ta możliwość na razie, no to one będą mogły skorzystać z tych rozwiązań związanych już ze wspomaganiem poprzez egzoszkielety, tak żeby ta sprawność była lepsza i żeby też można było też mobilność poprawić, też uzyskiwać efekt w postaci tak zwanego silver economy, czyli żeby osoby starsze, świetnie doświadczone, absolutnie mądre, były w stanie dalej być aktywne w miejscu pracy, jeżeli mają taką ochotę. Wreszcie, idąc dalej, uprawianie oceanów. To też związane z żywnością. Bardzo ważne jest to, żebyśmy byli w stanie zacząć uprawiać algi morskie po to, żeby uwolnić znowuż pastwiska i pola uprawne, które będzie mniej wskutek wzrostu temperatur. No i na koniec, w ramach tej wielkiej klimatycznej rewolucji przemysłowej, no trzeba też przebudować ekonomię i też zadbać o to, żeby wypchnąć z przestrzeni gospodarki plastik. No, zastępując polimery syntetyczne biopolimerami i zadbać o to, żeby ich cena spadła. To są takie główne, najważniejsze cele, które stawiamy przed sobą w zakresie innowacji.